Panie prezesie, wspomniał pan podczas gali, że przy elektromobilności już nie mamy odwrotu. Czy widzi pan tendencję wzrostową w tym zakresie w Polsce?
Jak najbardziej. Z roku na rok jest zauważalna tendencja wzrostowa, jeśli chodzi o elektromobilność nie tylko w naszym kraju, ale również w krajach Unii Europejskiej. Tutaj bardzo dobrym przykładem jest chociażby Norwegia, która w tym momencie posiada już większą ilość rejestracji aut elektrycznych niż aut spalinowych. Także tutaj na pewno nasz kraj czeka bardzo duża droga w kierunku rozwoju pojazdów elektrycznych, pojazdów zeroemisyjnych i uważam, że powinniśmy brać przykład właśnie z takich krajów jak chociażby Norwegia, jak Holandia, które już w tym momencie mają również bardzo dobrze rozwiniętą infrastrukturę do ładowania pojazdów elektrycznych, która w tym momencie jest barierą chociażby do zakupu takiego pojazdu.
Wprowadzili państwo stację do ładowania pojazdów ciężarowych. Co je wyróżnia na tle konkurencji?
Nasze stacje wyróżnia to, iż możemy dostosować daną moc ładowania pod względem danych warunków infrastrukturalnych dla danej inwestycji. Poza tym skupiamy się na tym, aby w warunkach ograniczonej mocy przyłączeniowej moglibyśmy taką stację ładowania także zaproponować wspólnie z magazynem energii.
Oczywiście. Jakie są kolejne plany firmy? Wspomniał pan, że są te bariery do elektromobilności. W jaki sposób państwa firma może pomóc przełamywać te bariery, żeby zwiększać elektromobilność w naszym kraju?
Główną barierą rozwoju elektromobilności na terenie naszego kraju jest właśnie infrastruktura. Stąd cały czas prowadzimy prace badawczo-rozwojowe zmierzające ku temu, aby w miejscach ograniczonej mocy przyłączeniowej sieci dystrybucyjnej moglibyśmy zaproponować inne rozwiązania wspierające uzyskanie wysokiej mocy ładowania chociażby pojazdów ciężarowych. Niestety na tą chwilę nasz kraj nie spełnia żadnych wymogów dotyczących najnowszych założeń AFIR-u i stąd też czeka nas bardzo dużo pracy, abyśmy mogli te założenia w najbliższej przyszłości spełnić i nasze firmy, w szczególności firmy transportowe, mogłyby konkurować chociażby z przedsiębiorstwami zachodnimi w kierunku elektryfikacji nie tylko pojazdów osobowych, floty pojazdów, ale także floty pojazdów ciężarowych.